Mąż Steczkowskiej przerwał długie milczenie. Skorzystał z finału Eurowizji, ogłosił oficjalnie w sprawie żony. Justyna Steczkowska szykuje się do wielkiego finału Eurowizji. Kciuki trzymają za nią chyba wszyscy w kraju, w tym oczywiście jej rodzina. Sytuacja ta jest na tyle wyjątkowa i niecodzienna, że głos postanowiła zabrać nawet mąż wokalistki. Maciej Myszkowski skorzystał z zamieszania wokół Eurowizji, by oficjalnie to ogłosić. Justyna Steczkowska za kilka godzin zaprezentuje się w finale Eurowizji, na który to konkurs wróciła po 30 latach. Kciuki trzymają za nią chyba wszyscy, choć są pewne wyjątki. Syn Steczkowskiej o nerwowej atmosferze w domu. To wielkie wydarzenie oczywiście także dla rodziny Justyny. Niedawno głos zabrał syn Leon, który podzielił się swoimi odczuciami. Czuję dumę z mamy. Natomiast podziwiam też całą ekipę. Wszyscy stają na głowie, żeby ten występ wyglądał tak, jak wygląda. Kosztowało to setki godzin pracy bardzo wielu ludzi. To się udało i chwała im za to, wyznał w rozmowie z RMF FM. Ujawnił też, że rodzinie udziela się nerwowa atmosfera, ale wszyscy oczywiście trzymają za nią kciuki. Na pewno było trochę stresu, ale nie tylko u Justyny, a u całego zespołu. Oglądaliśmy i zjadaliśmy własne paznokcie, oczywiście mając z tyłu głowy, że to niemożliwe, żeby nie znaleźć się w finale. Ale nigdy nie wiadomo, bo głosują ludzie, dodał Leon Myszkowski. Mąż Steczkowskiej zabrał głos. W środku nocy zamieścił wpis w sprawie żony. Na godziny przed finałem, w środku nocy wpis zamieścił niespodziewanie także Maciej Myszkowski. Były model i mąż Justyny udziela się w mediach bardzo rzadko. Robi to jedynie w wyjątkowych chwilach, a ta oczywiście do takich się zalicza. Mężczyzna zamieścił więc wpis na swoim Instagramie, w którym, korzystając z eurowizyjnego zamieszania, wyznał publicznie miłość swej żonie, a potem zaapelował do ludzi, by, jeśli tylko mogą, głosowali na Justynę. Kochanie, jestem z ciebie bardzo dumny. Z twojej determinacji i ultra ciężkiej pracy. Efekt jest wspaniały. Ogłosił oficjalnie Maciej Myszkowski.